Sponsorem odcinka jest SFD, największy sklep z odżywkami, suplementami oraz żywnością dietetyczną w Polsce.
Siemano, Mateusz Mściwujewski, MMA, bądź na bieżąco, razem ze mną Marcin Najman. Witam cię bardzo serdecznie.
Cześć.
Marcin dzisiaj tam próbował, próbował Bojan cały czas zaczepić, ale no ciężko, co? W pewnym momencie to widziałem, że już odpuścił, bo próbował, próbował, ale zderzył się ze ścianą.
Nie no, widać, że szukał, szukał, no ale jedyne co może znaleźć to guza, no i to nie szybko, bo jeżeli już tak bardzo chciał, no to przecież warunki są bardzo jasne. 3 wygrane z rzędu i będzie walkę z cesarzem miał. Ma na to 14 lat, bo powiedziałem, że do 70 mogę to zrobić, po 70, jeżeli dożyję w ogóle, bo to od tego zacznijmy, no to wtedy odchodzę.
Myślisz tak szczerze, Marcin, że będziesz walczył do 70?
Ja myślę, że bym jeszcze trochę dłużej pociągnął.
Tak?
To zobacz, jakiej jestem w formie dziś. No zobacz.
Nie, no ja nie mówię, że jesteś zły, tylko tak się zastanawiam, bo wiesz, no bo wiek to jednak wiekiem się nie oszuka.
Nie, ale ja mam 46 lat.
No to do 70 jest trochę.
Ruszam się naprawdę nieźle, jak na swój wiek. I ja nie czuję jeszcze, wiesz, mam dużo kontuzji, ale to nie jest wynik wieku, tylko to jest wynik przebiegu.
We frikach to można sobie dobierać tak formuły, żeby te kontuzje...
Można, żeby, tak, masz rację, żeby jakby no, tych rywali dobierać tak, żeby te kontuzje jak najmniej przeszkadzały, prawda?
Tak jak Michał Materla teraz.
No, tak, doskonały przykład, jeśli chodzi o dobieranie sobie rywala pod kontuzję, brawo.
Potem można na przykład, jak masz, nie wiem, masz dwa barki skontuzjowane, czy nie?
No to będzie samo jiu-jitsu, nie?
Albo na przykład jedną ręką.
O, na przykład, nie? Albo z krzesłem, o.
I do 70, tak?
Nie, spokojnie. Myślę, że jesteśmy w stanie to zrobić, tylko nie wiadomo, czy friki jeszcze będą.
No, nie wiadomo. Miejmy nadzieję, że tak, wyprzedana hala, teraz wszystko idzie w dobrym kierunku.
No. No i to trzeba powiedzieć, że to jest wielka rzecz. To jest naprawdę wielka rzecz i tutaj bez żadnego przymrużenia oka
Mhm. Mhm.
no sprzedać halę Gliwice na 3 tygodnie przed galą, to jest naprawdę wielka sprawa.
Dawno tego nie było.
Szacun. No nie, no to ja nie wiem, to może takie rzeczy się może zdarzyły w ogóle trzy razy w ogóle. To wielka sprawa.
Kurde, ale Marcin, właśnie tak teraz sobie pomyślałem, że przecież ty jesteś od samego początku tego wszystkiego tutaj, i sportowego, MMA, freakowego. Aż ciężko by sobie wyobrazić, żeby ciebie tutaj miało zabraknąć, co?
Nie, mi jest bardzo miło, że tutaj jestem, bo wiem, że gdyby nie moi fani, kiedyś z kolei, gdyby nie moi antyfani, bo to zawsze wzbudzałem emocje. Kiedyś ja tego do końca nie rozumiałem, bo jakby no, wydawało mi się, że, znaczy dzisiaj wiem, że trochę wyprzedziłem swoje czasy, ale wzbudzałem emocje, więc wówczas, gdy walczyłem w KSW, byłem dzięki moim antyfanom.
Mhm.
A dziś w Fame MMA jestem dzięki moim fanom. I jest mi z tego powodu bardzo miło i serdecznie was pozdrawiam.
A jeszcze pamiętam, no ja to wtedy jeszcze byłem malutki, ale oglądałem potem z odtworzenia, jak chyba paletki przynosiłeś na konferencję z Mariuszem Pudzianowskim, tam ludzie, co to było, nie?
Bardzo malutki byłeś jeszcze.
No.
No.
A teraz, kurde, żeby sobie ktoś pomyślał, <laughs> że porównać do tego, co się dzieje teraz, to masakra, co nie?
Wiesz co, myślę, że organizacje freakowe Dają więcej możliwości sportowcom, którzy już nie mogliby walczyć. I dlatego tak wielu się tutaj spotyka. To, co mówiliśmy na początku, bo tu można bardziej tą formułę dopasować, żeby była wygodniejsza do różnych kontuzji. Wiesz, no w sporcie nie ma, no jest tak i koniec, nie? Trzeba się stosować do tych zasad, reguł, które są. No nikt ci nie zrobi tak, gdzieś tam słyszałem, że jeden ma mieć rękawice piąstkówki, drugi osiemnastki, nie? Wiesz, no kurwa, nie no kurwa, to jest, nie, ja, no taki jak...
Aha, no dzisiaj ogłosili, no. I jeden ma Dirty Street Boxing, a drugi nie.
A drugi, może w ogóle nie wiem, czy może uderzać.
Nie może bić chyba tylko głowa.
A może w ogóle uderzać?
Może, ale ja na początku też przeczytałem, że bez uderzeń, ale potem tam jest dopisane, że bez uderzeń.
Że nie bez uderzeń, tak.
Kurde, tylko nie wiem, o co chodzi, no.
Nie wiem, może ma dwa uderzenia na rundę, może tylko zadać, nie wiadomo. W każdym razie, no, jak widzisz, to naprawdę można dopasować, no.
No można, można. A co sądzisz właśnie o tym pojedynku?
Nie, nie sądzę tego, bo przecież wiecie bardzo, że mnie serce boli o to, że kontuzja, której w tej walce odniosłem, no nie pozwoliła mi tej walki kontynuować i to była jedna z poważniejszych kontuzji w ogóle, jakie odniosłem. Więc mnie z jednej strony bardzo boli serce i bardzo chciałbym na przykład się zrewanżować, ale wiem, że no, dla takiego elementu, jakim on jest, mówię o gangrenie, to nawet nie chodzi o to, ale to bardziej organizacje nawet tego nie chcą.
Chyba nie chcesz tego przeżywać znowu, co?
Nie chcą takiego elementu, takiej patologii, jaką on niesie za sobą. I to wiesz, to jest naprawdę duży, duży dylemat. Co jest silniejsze? Czy to, żeby jednak się zrewanżować, czy to, żeby już nie szerzyć tej patologii, no. I tyle, bo ja jestem człowiekiem, który się potrafi dostosować. No niestety musiałem się zniżyć do poziomu i to było może momentami śmieszne, ale patologiczne. No. Te spotkania były patologiczne, no.
No grube, bardzo grube to było.
Więc ja wiesz, no, nie uważam, żeby to coś wnosiło pozytywnego do free fightów.
A dzisiaj pozytywnie na programie, bardzo.
Wiesz, trudno mi ocenić.
Kto MVP według ciebie programu dzisiejszego? Jak ktoś najlepiej zaprezentował? Prowadzący Bartek czy nie?
Bartek to jest w ogóle, to jest zwierzak medialny, no to jest facet, który w niedługim czasie będzie zagrożeniem dla Krzysztofa Ibisza i Huberta Urbańskiego.
Może tak być, no.
Może tak być, może tak być.
Słuchaj, ja przejdę teraz do mniej miłej rzeczy. Ostatnio po konferencji bardzo dużo głosów w internecie się wylało. Potem Michał Materla przychodził na ściankę. Tam różne osoby zabierały głos właśnie w tym temacie, że nie powinno się takiemu sportowcowi jak Tomasz Adamek wypominać jakichś tam jego błędów, no bo on jest tam wielkim sportowcem i że to było niesmaczne i że czuli się zażenowani tam ludzie na konferencji. Co ty o tym uważasz? Bo na pewno wiem i widziałem też w internecie, że no nie podobały ci się takie słowa właśnie na ten temat.
Nie, no ja po prostu W związku z tym, że Michał podczas konferencji bezosobowo jakby odniósł się do tej sytuacji, w żaden sposób nie odniósł się do mnie personalnie, bo ja bym Michałowi wytłumaczył już na miejscu. Przede wszystkim zapytałbym Michała, co spowodowało, które stwierdzenia moje, które słowa spowodowały, że on się czuje zażenowany. I pewnie można by to było wyjaśnić, natomiast tam, wiesz, tam się taka grupa zebrała, która mnie cały czas próbowała hamować, jednocześnie no, w jakiś tam sposób nakręcać tą publiczność, ale i tak obiektywnie no, nie udało się całej publiczności tam już na miejscu jakby nakręcić przeciwko mnie. To myślę, że to tak było pół na pół. Natomiast internet opowiedział się właściwie jednoznacznie. Ja nie powiedziałem nic, ale to nic.
No to chyba było wasze najlżejsze spotkanie.
Co byłoby... Nie no, jak słuchaj, ja ci powiem tak, generalnie ci debiutanci, jeśli chodzi o panel, trafili najlepiej jak mogli. Bo jakby trafili na takiego Natania Marconia, to by tam kamień na kamieniu nie został. Oni byliby tak przeczołgani, oni by na czworakach wychodzili z tej konferencji. Bo tam naprawdę to są też wdzięczne osoby, tam myślę, że no, ciężko by mieli tam z tym Natanem na takiej konferencji. Ja wiem, że to się nie wydarzyło, mieli mnie, więc mieli naprawdę lajtowo. A to, co ja powiedziałem, to ja się nie wycofuję z żadnego słowa. Bo ja nie powiedziałem nic, co by było nieeleganckie, co by było nietrafione, co by było nieprzemyślane. Ani raz Tomasza nie obraziłem. Jeżeli Michał czuje się zażenowany, to ja, gdy będę miał okazję go zapytać, pewnie będę miał okazję jeszcze przed galą, żeby mi wytłumaczył, co dokładnie spowodowało, że on się czuł zażenowany, która moja wypowiedź. I wtedy będziemy mogli sobie na ten temat porozmawiać.
To jakbyś wtedy wyczuł, że no Michał, no bo Michał wtedy nie mówił nie mówił, nie wymienił twojego imienia ani nazwiska, więc mogłeś wtedy nie zrozumieć, że mówi o tobie, a jakbyś wtedy zrozumiał, to co byś odpowiedział?
Nie, ja zrozumiałem, że on pije do mnie. No ale jeżeli on nie wymienia mojego imienia, nazwiska, że odnosi się do mojej wypowiedzi, no to wiesz, to, że Michał się czuje zażenowany, to nie jest coś, co mi spędza sen z powiek, no. Więc jakby, no, jak nie usłyszałem wycieczki do siebie, no to nie odpowiadałem, no.
Zdaję sobie sprawę.
A jak już później na wywiadach już mówił o mnie, że to personalnie Marcin, no to ja się teraz do tego odnoszę. Ja uważam, że nie było najmniejszego powodu, żeby się czuł zażenowany. Inna sprawa, to nie ja przyszedłem na konferencję do KSW, tylko Michał przyszedł na konferencję do Fame MMA. A to ja jestem cesarzem freak fightów i to była konferencja freak fightowa. Więc Michał też musi przecież sobie chyba doskonale zdawać sprawę, że przyszedł, no jakbykolwiek tego nie nazywać, do cyrku. Nowoczesnego, ale jednak cyrku. No, nie bójmy się takich słów, bo taka jest prawda. No więc jeżeli przyszedł do cyrku, to niech nie spodziewa się opery narodowej, no bo to tak nie wygląda.
Mhm. Czyli nie powstrzymają cię żadne takie słowa w tym, że przy następnych spotkaniach z Tomaszem Adamkiem dalej będziesz mu próbował Bo widzę, że Tomek strasznie nie chce z tobą wchodzić w jakąkolwiek wymianę słowną ani nic.
No i ma rację, ma rację.
I czy dalej będziesz próbował wyegzekwować jakieś odpowiedzi od Tomka?
Nie, nie, ponieważ obejrzałem tą konferencję i w pewnym momencie się poczułem tak, jakbym na tej konferencji dojeżdżał jakiegoś no, niepełnosprytnego. I uważam, że może już niepotrzebnie. On nie nadąża. On nie nadąża i stwierdziłem, że nie ma sensu. Walki tak nie będzie, bo ja mógłbym się skonfrontować z Adamkiem tylko w MMA, bo dlaczego? Nie widzę żadnego powodu, dlaczego miałbym się godzić na boks, skoro ja już od lat mówię, że przecież moje barki są niesprawne, jestem człowiekiem po wielu kontuzjach. Poza tym Adamek, nawet jak byłem w najlepszej swojej formie, był kilka klas lepszy ode mnie. No więc jaki to ma sens konfrontacja w boksie? Poza tym boks nie jest obiektywnie prawdziwą taką walką, rywalizacją. Prawdziwą życiową rywalizacją jest MMA. No, jak cię w parku ktoś zaczepi, to się nie bijesz z nim w boksie, tylko bijesz się z nim w MMA.
Albo bieżnię wyciągasz i niech biega.
Albo tak jak Kamil Minda biegasz, nie? To zależy, nie? Więc ja mógłbym się z Adamkiem zmierzyć tylko w MMA. On takiej walki, dopóki Mateusz Borek mu doradza, nie weźmie.
Mhm.
Bo jak Mateusza na 3 dni zabrakło, to się przybił do takiej walki. To słyszeliśmy to wszyscy na konferencji. To wideo widzieliśmy. Natomiast ja nie zgodzę się nigdy na boks, bo to nie ma, bez sensu.
Nie, to bez sensu.
Ale przecież to jest bez sensu.
No bez sensu, no.
Bez sensu, no.
Czyli co, stopujesz na razie to wszystko w stronę Tomka?
Nie, nie, to nie ma, nie. Znaczy, no, mam jeszcze pewnie pytanie odnośnie Andrzeja Gołoty. Wiesz, no Tomek ma coś takiego w sobie, że jak ma jakiegoś przyjaciela, to potem go na przykład potrafi nie? Tak jak Andrzeja, który mu pootwierał furtki do Stanów. Więc jeszcze chciałbym tą sytuację poruszyć. Co tak bardzo targało Tomkiem, że tak dążył do tej walki z Andrzejem Gołotą? Czy to w ogóle potrzebne było? Czy faktycznie się potwierdzą moje słowa, że Adamek myślał, że jak pobije już właściwie Andrzeja Gołotę, który tak naprawdę już był poza swoją karierą, bo to już był facet po operacjach. W ogóle on bezpośrednio przed tą walką miał operowane ramię w walce z Austinem, doznał bardzo poważnej kontuzji. Czy Adamek, myśląc, że jak pokona Gołotę, to przejmie jego fanów, bo to myślę, taki był zamysł Adamka, bardzo niemądry. No, chciałbym tą kwestię jeszcze poruszyć, natomiast na inne się już nie będę jakby tutaj uwewnętrzniał, bo tak mówię, no ja aż się czułem lekko taki, no nieswojo, że tak, że dojeżdżam takiego niepełnosprytnego i ja tak nie chcę, no po prostu Tomek nie nadąża, nie nadąża.
Zobaczymy, jak to się dalej potoczy. Dziękuję ci bardzo, Marcin.
Trzymajcie się.